Dzień dobry, Szanowni Państwo. Chciałbym się odnieść do projektu strategii, ale także do tych wszystkich słów, które zostały dziś wypowiedziane. Starachowice, Szanowni Państwo, nie ma co ukrywać, ale są jednym z takich motorów napędowych gospodarczo regionu świętokrzyskiego. Nie chcę wchodzić w szczegóły, ale wiecie doskonale Państwo, że mnóstwo firm zlokalizowanych jest na terenie Starachowic i to są firmy, które zatrudniają dużo większe ilości pracowników niż firmy zlokalizowane w stolicy województwa świętokrzyskiego. Mówię o tych dużych przedsiębiorstwach typu M A N, P K C, Animex. Tak dużych firm zatrudniających tak duże ilości pracowników w Kielcach nie ma, prócz urzędów, bo Urząd Marszałkowski, Urząd Wojewódzki, Uniwersytet Jana Kochanowskiego i szpitale wojewódzkie to są jednak duzi pracodawcy, których u nas z wiadomych względów nie ma. Natomiast jeśli chodzi o firmy zatrudniających pracowników w przemyśle, to Starachowice są takim potentatem na arenie województwa. Coś, co uważam, że powinno znaleźć się w strategii i powinno być zauważone, to są projekty dotyczące infrastruktury, dlatego że jeśli chcemy, żeby Starachowice dalej były takim motorem napędzającym świętokrzyską gospodarkę, to Starachowice muszą być dobrze skomunikowane z resztą województwa, z drogami ekspresowymi, z szlakami kolejowymi, ale także muszą być miastem przejezdnym. Problemem, który mamy i który narasta z roku na rok, jest droga wojewódzka przebiegająca przez miasto. To jest droga, która prowadzi ulicami Radomską, Kaczyńskiej, Bankową, Armii Krajowej, Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Od kilku lat prowadzę rozmowy dotyczące tego, abyśmy wspólnie z województwem sfinansowali dokumentację techniczną przebudowy tej drogi, aby wybudować funkcjonalne ronda w miejsce skrzyżowań ze światłami, aby odkorkować miasto. Do tej pory słyszałem odpowiedź, że my musimy samodzielnie sfinansować dokumentację techniczną, dlatego że nie możemy co liczyć na wsparcie Świętokrzyskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich czy samego województwa w przygotowaniu dokumentacji. Natomiast wczoraj w mediach pojawiła się informacja, że dokumentacja dotyczącą budowy wschodniej obwodnicy Kielc będzie współfinansowana przez miasto Kielce i przez samorząd województwa. Więc prośba o uwzględnienie tego, aby podmioty były traktowane równomiernie, bo jeśli my jako Starachowice mamy w stu procentach finansować z powiatem swoją dalszą część obwodnicy czy przebudowę drogi wojewódzkiej na terenie miasta, to dlaczego inni mogą mieć finansowane przez samorząd województwa? Więc prośba o to, abyśmy doszli do kompromisu i żeby ta przebudowa drogi wojewódzkiej w przyszłości przez teren Starachowic, jak również dalsza część obwodnicy do drogi krajowej numer dziewięć była współfinansowana przez nasze samorządy, czyli samorząd województwa, samorząd miasta i samorząd powiatu. Tu nie wyobrażam sobie, żeby było w tej chwili inaczej, jeśli już oficjalnie powiedziano o tym, że wschodnia obwodnica Kielc ma być współfinansowana przez obydwa samorządy.
Kolejna sprawa to jest przebudowa linii kolejowej numer dwadzieścia pięć i w strategii powinno zostać to ujęte, aby wszystkie kolizyjne skrzyżowania w miastach, gdzie nie ma wiaduktów kolejowych, były przebudowane, zmodernizowane. Teraz trwa modernizacja linii kolejowej, ale ona dotyczy tylko i wyłącznie praktycznie prac związanych z samą linią kolejową. Nie dotyczy likwidacji przejazdów kolejowych na tej trasie, co znacząco wydłuża tak naprawdę podróż pociągiem, e, dlatego że pociągi wtedy zwalniają. Oczywiście to powinniśmy uwzględnić. W przypadku Starachowic mowa jest o wiadukcie w Starachowicach Dolnych i to jest inwestycja dla nas priorytetowa, która również powinna być współfinansowana w przyszłości ze środków zewnętrznych. Kolejna sprawa to jest miasto oparte na ekologii. My będziemy chcieli korzystać z tych wszystkich możliwości, które zostały zapisane w strategii. Będziemy chcieli korzystać ze środków związanych z budową małej retencji. Starachowice są tym przykładem miasta w województwie, które cierpi ogromnie w momencie, kiedy mamy nawalne deszcze, kiedy mamy ulewy i kiedy całe miasto nam tak naprawdę spływa, dlatego że akurat tak jest położone, że rzeczywiście brak małej retencji powoduje, że ta woda nabiera prędkości i niszczy infrastrukturę miejską, więc my z tego będziemy na pewno korzystać. Ukłony i podziękowania dla pana dyrektora za dotychczasową współpracę dotyczącą sta- robienia Starachowic miastem zielonym, dlatego że przy wsparciu środków europejskich my wymienimy cały tabor autobusowy w, miejsc- w mieście na ekologiczny. Poprawimy otoczenia dworców kolejowych, czyli Starachowice Dolne, Starachowice Wschodnie, także ze środków europejskich. Wybudujemy nową bazę na terenie Miejskiego Zakładu Komunikacji, także przystosowaną do autobusów na gaz sprężony C N G. To także przy wsparciu ze środków europejskich. Rewitalizujemy w tej chwili Park Miejski przy wsparciu z R P O Województwa Świętokrzyskiego. Kolejne projekty, które dotyczą Zielonego Miasta, dotyczą między innymi tego skweru przed Parkiem Kultury, który także będzie rewitalizowany w ramach funduszy z Unii Europejskiej, z R P O Województwa Świętokrzyskiego, Północna Linia Brzegowa Pasternika, Zenfosiu Pasternik i wiele, wiele innych projektów. Ale na pewno jeszcze coś znajdzie się w nowej perspektywie, z czego będziemy mogli, co będziemy mogli złożyć. W tej chwili, Szanowni Państwo, złożyliśmy dziesięć fiszek do Krajowego Planu Odbudowy. Koordynatorem przyjmowania tych fiszek również jest Urząd Marszałkowski. Pan poseł w swoim wystąpieniu powiedział o stadionie miejskim. Fiszka dotycząca stadionu miejskiego została złożona na czterdzieści pięć milionów złotych, dlatego też zachęcam do wsparcia tego projektu, bo on dotyczy nie tylko przebudowy stadionu, budowy zaplecza sportowego, budowy bieżni, ale także montażu paneli fotowoltaicznych, tak aby zabezpieczyć zapotrzebowanie na energię elektryczną i tak, żebyśmy tak naprawdę sami dla siebie ten prąd produkowali. Drugi projekt, który dotyczy stadionu, jest od trzech lat składany do Ministerstwa Sportu. Dotyczy on budowy zaplecza szatniowego przy stadionie. Tu również zachęcam do wsparcia, bo od trzech lat tych środków nie otrzymujemy, mimo tego, że wcześniej rok do roku ze środków Ministerstwa Sportu na różne projekty w naszym mieście korzystaliśmy i te obiekty służą w tej chwili lokalnej społeczności. Prośba główna dotyczy tak naprawdę komunikacji, bo z tym będziemy mieli największy problem, i tego, aby Starachowice dalej mogły korzystać ze środków w dużej mierze europejskich, które Urząd Marszałkowski do tej pory nam e, hojną ręką przyznawał, za co serdecznie dziękujemy i za dotychczasową współpracę z Wydziałem Pana Dyrektora także serdecznie dziękuję przy tej okazji, bo Państwo nie wiecie, ale my dzień w dzień tą współpracę mamy z tym wydziałem akurat bardzo dobrą i to widać też na każdym kroku w Starachowicach.